Rodzice kieleckich pięcioraczków spotkali się dziś z prezydentem Kielc. Pani Paulina wygląda świetnie i mówi, że czuje się dobrze.
Pierwszy raz po kilkumiesięcznym leżeniu w szpitalu w klinice w Krakowie. No, wróciłam do Kielc na ten jeden dzień. No, troszeczkę zdenerwowana, ale wszystko w porządku.
Poprawia się także stan zdrowia dzieci.
Dzieci są stabilne, oddychają same, już powolutku jedzą. Mleko mamy, także no malutkimi krokami idziemy do przodu.
Z optymizmem o przyszłości myśli dumny i spokojny ojciec dziewczynek.
Przyszłość pokaże, że nie będziemy musieli dużo nerwów tracić, jeżeli chodzi o dzieci. Mam nadzieję, że nie dadzą nam spać w nocy i, i, i że dużo nocy będzie przespanych.
Wojciech Lubawski rozmawiał z młodymi rodzicami o stanie zdrowia pięcioraczków. Przedstawił także propozycje pomocy, jakie ma dla nich miasto. Podtrzymał zaoferowaną pomoc pielęgniarską, którą koordynował będzie Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie.
Państwo dostali propozycję wyboru którejś z działek. Jest kilka tych działek, więc pojedą sobie obejrzeć. No i spotkamy się znowu i pewnie, pewnie na coś się tam zdecydują i na następną sesję byśmy podjęli uchwałę o przyznaniu im tych, te, takiego terenu.
Jesteśmy zadowoleni z, z propozycji miasta. Będziemy teraz w stałym kontakcie z, z panem prezydentem. No i musimy się jeszcze zdecydować i zastanowić nad tym, czy, czy dla nas lepszym rozwiązaniem będzie działka, czy też mieszkanie.
Mai, Karolince, Natalii, Julii i Oliwii oraz ich rodzicom życzymy wszystkiego najlepszego.